Witajcie kochani. Może już troszeczkę mniej zasmarkana i mniej płacząca, no ale nadal smutna. Mam nadzieję, że to się zmieni, że uda mi się to przepracować. Zdaję sobie sprawę z tego, jak to jest, kiedy Wy dzwonicie do mnie z problemami i rozumiem Wasze cierpienie. Ale też chciałabym, żebyście zrozumieli, że takich problemów relacji uczuciowych, z poczuciem osamotnienia, z brakiem bliskości, nie da się rozwiązać jak za dotknięciem różdżką. Chciałabym być taką wróżką, ale jestem racjonalna. Problemy w relacjach to są bardzo często nieprzepracowane, trudne relacje z rodziną, z rodzicami. Ja cały czas pracuję z tą otwartą matczyną raną, przez to też sama zdarza się, że ranię. Jest we mnie bardzo dużo złości i gniewu, który muszę przepracować. Takiego poczucia niesprawiedliwości. Bo staram się jak mogę i nie wychodzi. I dlatego też proszę o wyrozumiałość moich kwerentów, klientów, kiedy dzwonicie i pytacie o relacje i ja próbuję Wam pokazać te mechanizmy, które wynikają czy z tarotowego portretu numerologicznego, czy psychologicznego, czy w ogóle z portretu numerologicznego, po to, żebyście zobaczyli, jaki jest obraz Waszej relacji i jaki się będzie powtarzał w schematach. I to nazywamy karmicznymi, czy rodowymi, tutaj dowolność nazwy, ale chodzi o powielanie tych schematów. I nie ma takiej jednej dobrej recepty, jak tylko próba wyjścia z tego schematu. Ja przyznam szczerze, że próbuję bardzo i nie jest to łatwe. Już ponad pół roku, no nawet więcej, czy pracując z matczyną raną, czy z wewnętrznym dzieckiem, czy próbując naprawiać relacje, a potem je dalej niszcząc, dlatego że nie potrafię wybaczyć, nie potrafię zaakceptować pewnych rzeczy. No i mam nadzieję, że te osoby, które mają podobne problemy, a wiem, że jest ich sporo, bo dzwonicie do mnie na co dzień z takimi pytaniami, problemami, szczególnie jeżeli chodzi o relacje z bliskimi, nie tylko partnerami, ale też dziećmi, rodzicami. I ja za to wsparcie Wam dziękuję, bo nie tylko są to też klientki problematyczne, w sensie z problemami, ale zdarzają się też klienci inspirujący. Tutaj Pani Kasiu, za tą Pani piątkę i umiejętność zmiany, którą mnie Pani bardzo inspiruje. Pani Barbara, która też swoją siłą przebicia i determinacją pokazuje, że można różne rzeczy zmieniać w swoim życiu.
Ale też Wam właśnie, Facebookowiczom. Facebook to jest takie medium społecznościowe, nie zawsze popularne, z uwagi na to, że tam się sporo hejtu niestety widzi. Natomiast ja dostałam spore wsparcie, także dziękuję Madzi Kulejewskiej, Izie Gruchalskiej, Maćkowi za wspólne gotowanie, Agnieszka Zawada, dziękuję, buziaki, Ewcia, <laughs> moja pani psychiatra i przyjaciółka z warsztatów, mogę tak myślę powiedzieć. Ojejku, kogo jeszcze mogłam pominąć tutaj? Tomku za telefon Ci również dziękuję i za rozmowę, i za wspólne pisanie. Monika Szędzielosz, buziaki za serduszka i wiem przez to, co Ty przechodziłaś, więc tym bardziej jesteś dla mnie takim wzorem i motywacją. Paulinka, mam nadzieję, że spotkamy się na ustawieniach systemowych już w marcu. Beatka Ślusarek za przekaz reiki, bardzo dziękuję. Chciałam Wam powiedzieć, że bo też takie spotkałam takie komentarze, bo tarot unieszczęśliwia. Kochani, to nie tarot nas unieszczęśliwia, tylko ludzie i my sami. Tarot jest narzędziem samopoznania, zresztą nie tylko tarot, ale też numerologia i inne techniki dywinacyjne, astrologia przede wszystkim. Ezoteryka to poznawanie siebie od wewnątrz, po to, żeby móc reagować na zewnątrz. I to, co mi dał tarot, to przede wszystkim tą umiejętność poznania siebie. Ja nie wiem, w jakim miejscu byłabym życia, gdyby nie tarot. Być może dalej bym kluczyła. I to nie tylko chodzi o tarot, przede wszystkim o portrety psychologiczne, które nam pokazują pewne schematy. I ja myślę, że wielu klientów, kiedy zrozumie też swoje schematy postępowań, czy w relacjach z bliskimi, czy w relacjach na zewnątrz, zawodowymi, bo to są różne sytuacje, to znając siebie lepiej dzięki takim portretom, będziecie sobie lepiej radzić. Ja nie obiecuję, że łatwo będzie, bo jest bardzo trudno, mówię wprost. Widzieliście sami, że czasami no, nie daję rady. I mam nadzieję, że z Waszą pomocą i swoją wolą te swoje nawyki postępowania zmienię. Nie da się przestać być neurotyczną z dnia na dzień. Nie wiem, czy w ogóle da się przestać być nadwrażliwym człowiekiem, ale mam nadzieję, że uda mi się nad pewnymi postawami, zachowaniami zapanować, zmienić je. Ja jestem osobą, którą niestety rządzą emocje i to muszę przyznać wprost.
I potem przychodzi dopiero refleksja, natomiast no to jest coś, co jest dla mnie bardzo trudne i przyznaję się do tego otwarcie. Cieszę się, że bardzo wiele osób też otwarcie przyznało się, że ma jakieś zaburzenia, że ma pewne zachowania, które chciałby zmienić, które ranią, które powodują to, że przyciągamy czy wybieramy wręcz ludzi w swoim otoczeniu, którzy pasują do nas jak klucz do zamka, ale na zasadzie właśnie takiego pokazania negatywnego schematu. I ja tu już nie będę wymieniać, bo te moje cechy i zachowania bywają bardzo irytujące i raniące. Ja zdaję sobie z tego sprawę i to nie jest usprawiedliwienie, ja nie chcę się tutaj usprawiedliwiać, chcę tylko wytłumaczyć, że bardzo wiele z Was bardzo podobnie postępuje i przez to właśnie dzieje się nam krzywda w życiu, albo sami sobie tę krzywdę wyrządzamy. Buziaki. Mam nadzieję, że wkrótce uda mi się na tyle przełamać, żeby móc zaoferować Wam tą wiedzę właśnie w postaci streamów, live'ów, bardziej taką merytoryczną, a nie tylko taką miaucząco psychologiczną. No ale też uważam, że chyba najcenniej jest podzielić się z Wami prawdą o rzeczywistości, niż opowiadać Wam bajki. Tarot nie pokaże Wam nic, czego byście nie wiedzieli, tylko często są to rzeczy, które wypieramy, których nie chcemy usłyszeć. I numerolog, i tarocista, i osoba, która zajmuje się na co dzień pracą z ustawieniami. Myślę, że każdy mądry, rozsądny Wam to powie. Więc musimy zacząć od siebie. Łatwe to nie jest. Trzymam kciuki za Was i za siebie. Kotełka śpi. Następnym razem. A tutaj siedziała. Próbowałam wcześniej nagrać, siedziała, ale zanim włączyłam kamerę, to zdążyła uciec. Jeszcze raz bardzo serdecznie Wam dziękuję za słowa wsparcia. Widzimy się na Facebooku, na YouTubie, może wkrótce w telewizji znowu, chociaż przyznam szczerze, że w takim stanie to nie chcę się jeździć, ale kto wie. I dziękuję, że jesteście.